Gaje oliwne w krajach śródziemnomorskich. To tutaj, w słonecznym klimacie, dojrzewają oliwki, z których powstaje doskonała oliwa Biedronki z pierwszego tłoczenia. Bezpośrednio z gajów trafia na nasze stoły, by cieszyć podniebienia dojrzałym smakiem i delikatną nutą pieprzu. Słynąca z wysokiej jakości oliwa Casa de Azeite z pierwszego tłoczenia. Tylko w Biedronce.
No, a który mówił, że tłoczenie jest bez sensu?
Woda mineralna Polaris z Biedronki pochodzi z utworów wodnych z okresu kredy i jest wydobywana z głębokości 152 metrów pod ziemią. Doskonały skład jakościowy i średnia mineralizacja stanowią o jej wyjątkowych walorach smakowych.
O matko, ja też byłem pod ziemią.
Ale żeby tak od razu pchać się do telewizji?
Słynąca z wysokiej jakości krystalicznie czysta woda Polaris. Tylko w Biedronce.
Kapusta! Jest! Kiełbasa!
Jest!
Koncentrat!
Jest!
Śliwki! Gdzie są śliwki?
No, wpadły w kompot.
No to mamy bigos.
No.
Produkty z Biedronki polecają się do dań polskich.
Uszy, właściwie to czemu my z barszczem mamy iść pierwszy na stół, co?
To wynika, prawda, z wieloletniej tradycji. Słuchajcie, nie rozklejajmy się, to nie jest moment.
Tradycja rzecz święta.
Produkty z Biedronki polecają się na święta.
No i co?
Te, wiadomo już?
Pytają z dołu, co na obiad! Mówi wreszcie.
Właśnie.
Czosnek, mów co na ten obiad!
Nic nie rozumiem. Dla mnie to kompletna chińszczyzna.
Produkty z Biedronki polecają się do dań chińskich.
Dzień dobry. A co się pani tak trzęsie?
To pani nic nie wie. Ananas wyszedł z puszki.
Ta? A za co siedział?
Podobno śmietanę ubił.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcia.
Sałaty macie?
Mamy. A macie proszek?
Dobry. I bez namaczania.
Produkty z Biedronki polecają się do brudnej roboty.
Ty, ja jeszcze wczoraj mówiła, że jej mięso nie interesuje, że jest tym wegetarianką.
A ja słyszałem, jak nazwała go pulpetem.
A on ją nazwał pustą głową.
No.
A dzisiaj popatrz, gruchają sobie jak dwa gołąbki.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Hey, chicos, ¿hacemos una ensalada como en casa?
Ty, kto to jest? Proszę pana, to są oliwki z Hiszpanii, mówią, że nie mają kas.
Juntémonos, por favor.
Ja i szukają tego pora.
Żeby im pożyczył?
Tak! Chyba tak.
Produkty z Biedronki polecają się do sałatek.
A w jakim punkcie kariery widzi się pani za 5 dni?
W surówce jakiejś, a może jakaś ciepła posadka w zupie byłaby?
Widzę, że pani nie ma żadnego doświadczenia. Ale to dobrze. <laughs> Potrzebujemy kogoś świeżego, z otwartą głową.
Produkty z Biedronki polecają się na pierwsze i drugie danie.
Ale to gorąco. Wie pani, ja też ledwo to znoszę. Ja byłam na wakacjach w chałupach. Tam patelnia była konkretna, mówię pani. O kurczę, to ja już nie da rady. No nie po oczach, no.
Produkty z Biedronki polecają się na śniadanie.
Ale jaja. Latają jak w ukropie.
A my, panowie, pełen relaks.
Takie święta to ja lubię.
A jak nas zagonią do roboty?
Akurat. Będziemy twarde.
Produkty z Biedronki polecają się na Wielkanoc.
Ty, Tyrolska, słyszałam, że cię twój chłopak zaprosił na wakacje pod namiot.
No tak, zaprosił. No ale wiesz, na co on liczy. Przecież ja się nie otworzę przed nim.
Produkty z Biedronki polecają się na wakacje.
No co masz taką kwaśną minę?
Właśnie. No ty to masz życie. Bankiety, imprezy, zabawa, fan.
Pewnie. Nie ma to jak sobie w korku postać.
Właśnie.
Produkty z Biedronki polecają się na karnawał.
Ach, to nie jest takie proste znaleźć swoją drugą połówkę.
Tak.
Taką, co cię świetnie rozumie.
Świetnie cię rozumiem.
Jak się już znajdzie, to najtrudniej przełamać pierwsze lody.
Właśnie, lody.
Produkty z Biedronki polecają się na lato.
Panie, panowie, do Mazurka zapraszamy!
Ja widzę, że migdał ci się podoba.
Co?
No, skąd byś miała te wypieki?
Ta, wypieki.
Produkty z Biedronki polecają się do świątecznych wypieków.
A gdzie jest musztarda?
Widzi pan? Znowu się spóźnia. Pewnie jak zwykle będzie po obiedzie.
No to kiszka.
Produkty z Biedronki polecają się na grilla.
Patrz, patrz, patrz. Ale mają parcie na szkło.
No.
Przez to się tak kiszą.
A ja to bym popływał w zalewie.
W zalewie? O tej porze roku?
Tak.
Produkty z Biedronki polecają się na jesień.
W dzisiejszych czasach to już nikomu nie można ufać.
Tak, tak, podłość jarzyn nie zna granic.
Jak sobie przypomnę tylko, co ta cebula na mnie wygadywała, to zaraz się we mnie wszystko normalnie gotuje.
Berecik ci się przekrzywił.
Produkty z Biedronki polecają się na kolację.
Wiesz co? Po świętach pojadę w podróż dookoła świata.
Co ty, z choinki się urwałeś? Za kruchy jesteś na taką wyprawę.
A, piernik z ciebie. Jest gwiazdka. Marzenia się spełniają.
Produkty z Biedronki polecają się na gwiazdkę.
Raz, raz. Pierogi do garnka, naprzód, marsz! Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Ruchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Jak mówiłem, 95% produktów spożywczych w Biedronce pochodzi z Polski. Jest ser podlaski z Podlasia, paprykarz ze Szczecina, kiełbasa podwawelska, polędwica z Sopotu, śledzie.
A śledzie skąd?
Z Łodzi. Zapraszam dalej.
Polskie produkty z Biedronki polecają się do tradycyjnych dań.
Co się tak przeglądasz?
Nie wiem, wydaje mi się, że gruby jestem.
Nie, no dobrze się prezentujesz.
Daj spokój.
Przecież i tak liczy się, jak jesteś wewnątrz.
Produkty z Biedronki polecają się na prezenty.
Ty, ja nie idę. Widziałeś? To jest jakaś kompletna abstrakcja, co ona robi. Ja dziękuję.
A ja pójdę. W końcu ktoś musi się poświęcić.
Produkty z Biedronki polecają się do święconki.
Nie ma to jak popołudnie na grillu. <laughs> No dalej, kochanie.
Ale czy to wypada?
Co takiego?
No bo ja taka zwyczajna, oni... No wiesz.
Że co, że nadziani?
Produkty z Biedronki polecają się na grilla.
No i dorwała go.
I słusznie, no strasznie tępy był.
A teraz wariata struga.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Co jest? Wy jeszcze w mundurkach? Rozbierać się!
O matko, no. Ej, ale jak mamy się rozebrać?
W ogóle to dlaczego my się mamy rozbierać przy obcych?
Właśnie, proszę pana.
Dobra, dzisiaj wam się upiecze.
Produkty z Biedronki polecają się do pieczenia.
Słuchaj, nie wiesz, gdzie są peluszki?
W dipie.
Produkty z Biedronki polecają się na imprezy.
Fajny ten czosnek.
Aha.
Och, tylko ten zapach.
No.
Nie wiem, jak mu to powiedzieć.
Związek na odległość?
No właśnie.
Ale to jest rozwiązanie. W tu Biedronka płacisz 33 grosze za minutę do wszystkich. To takie proste.
O, to niska cena za udany związek?
Produkty z Biedronki polecają tanie telefonowanie w tu Biedronka.